Czym zatem jest dezinformacja? I tu pytanie do Was, w jaki sposób odróżnić dezinformację od zwykłej pomyłki, jakiegoś lapsusu na przykład?
No to jest w ogóle temat rzeka, bo trzeba powiedzieć sobie, po angielsku mamy disinformation and misinformation. Disinformation to jest intencjonalne przekazywanie nieprawdy, podczas kiedy misinformation, po polsku czasem się mówi misinformacja, to jest być może nieintencjonalne, w każdym razie przeinaczenie swego rodzaju. Obydwa te fenomeny są bardzo niebezpieczne. Oczywiście dezinformacja w tym znaczeniu silnym jest dużo bardziej groźna, dlatego że celowo wprowadza ludzi w błąd, wywołuje nieprawdę. No i jak ją rozpoznać? No nie ma jednego sposobu. To jest bardzo jasne. Nikt z nas, absolutnie nikt, nie jest odporny na dezinformację. Jak spojrzymy sobie, wejrzymy w siebie głęboko, no kto z was nie brał rutinoscorbinu? Powiedzcie uczciwie, no.
No, tak, no.
W polski dom, to nasze polskie wartości.
Witamina C, rutinoscorbin, oczywiście.
Musi być, w zasadzie musi być, naprawdę, w każdym polskim domu. Tak jak śmietnik pod zlewem. W związku z czym musimy sobie powiedzieć jasno, wszyscy jesteśmy podatni troszkę na dezinformację. Wszyscy w jakimś stopniu w pewne dezinformacje wierzymy, czy to będzie kwestia medyczna, czy to będzie kwestia, nie wiem, odchudzania, czy to będzie kwestia tego, jak uprawiać sporty. Bardzo często będziemy się na jakieś...
Czarny kot.
Oczywiście, no jakby, może to nieprawda, ale lepiej przejść na drugą stronę. I to jest okej do pewnego stopnia, jeżeli to są tematy, które nie wywołują u nas no, żywotnie, dosłownie istotnych skutków. W przypadku brania suplementów diety, czy w przypadku odchudzania, o ile to nie jest głęboko szkodliwa dieta, czy głęboko szkodliwy suplement, to jedyne, co nam szkodzi, to szkodzi naszemu portfelowi. I to jest rzeczywiście ogromny rynek, nawiasem mówiąc. Big Pharma jest dużo mniejsza niż parafarmaceutyki. Tylko że problem jest taki, że jeżeli zaczynamy tematy, w których ta wiedza już fachowa jest szczególnie istotna, nie mamy najmniejszego zielonego pojęcia bez wielu lat spędzenia, jak w przypadku medycyny, czy także oczywiście fizyki klimatu, to mamy niestety taką pewną predylekcję, że kontynuujemy to przekonanie, że w zasadzie widziałem jakiś filmik na YouTubie, ze szwagrem w garażu o tym pogadaliśmy, to już mamy temat, zrobiliśmy własne badania, own research, to niestety tak nie działa. Istnieje pewien system wiedzy, którym dokładanie kolejnych cegiełek wymaga ciężkich lat żmudnej pracy, zrozumienia, wgryzienia się w temat i żadna seria filmików na YouTubie, jak dobra by nie była, tego nie zastąpi.
Jest nawet taki termin zmniejszanie dysonansu poznawczego, czyli w momencie, kiedy ja czegoś nie rozumiem, co jest skomplikowane od strony na przykład naukowej, no to dążę do tego, żeby zrozumieć to w jak najłatwiejszy sposób, czyli idę na skróty i wówczas wkracza dezinformacja cała na biało, bo dezinformacja w sposób prostszy niż na przykład nauka potrafi wytłumaczyć, w dużym cudzysłowie, różne rzeczy, prawda?
No tak, tutaj chodzi o zbudowanie takiego obrazu świata, w którym nam się jest się dobrze poruszać, prawda? Bo my tam czujemy się bezpiecznie i wszystko rozumiemy. W związku z tym, jak nie wiadomo, o co chodzi, to wiadomo, że chodzi o pieniądze, prawda? Więc no tak, ale najczęściej chodzi o pieniądze, zwłaszcza przy takich bezpośrednich kontaktach, no to ja się bardzo często spotykam, no to ile za to bierzesz, Malinowski?
Albo o przekonania.
Szekli.
Tak, tak.
<laughs> Szekli, tak.
Ile ci płacą firmy jakieś?
Ile ci płacą, tak. Takie czy inne.
No była książka fenomenalna Oreskes, Merchants of Doubt. Bardzo ciekawa i pokazująca no, te same strategie, które były stosowane w przypadku firm tytoniowych, jak i firm no, produkujących benzynę. Identyczne wręcz, oni się uczyli od siebie nawzajem. To, że przekonywano przez długie lata, no nie do tego, że tytoń jest zdrowy, bo już ten dyskurs umknął, ale firmy tytoniowe zrozumiały jedną ważną rzecz, że nie trzeba ludzi przekonywać, że tytoń nie szkodzi. Trzeba ich przekonywać, że może są jeszcze jakieś wątpliwości. Dobra, 99,9% badań mówi, że to szkodzi, ale znajdzie się może jakiś jeden, który mówi, że właściwie to czemu żeby nie zapalić sobie od czasu do czasu, może to jest tak rekreacyjnie, właściwie to nie jest nic takiego szkodliwego. To samo się dzieje nawet z konsumpcją mięsa, tak? I ten dyskurs też widzieliśmy wielokrotnie, że badania pokazują, generalnie raczej szkodzi. Jeśli się codziennie je mięso, to mamy, no, w latach możemy policzyć, ile krócej będziemy żyli, no ale co jakiś czas się pojawia oczywiście ktoś, kto na białym koniu wie, że zróbmy sobie ze smalczykiem. Nawet niedawno w zeszłym roku w Polsce był tego rodzaju dialog, no i pokazuje to właśnie, że ta strategia bycia no, sprzedawcą wątpliwości, to o czym Oreskes pisała, Merchant of Doubt, dokładnie skutecznie powoduje, że nieważne, co mówią badania, ważne, że się pojawi ten taki, no jak się mówi tak, że cherry picking, taki jeden malutki temacik i ktoś, kto ma już pewne ideologiczne przekonania, ma pewną nadzieję, no chociażby, bo lubi jeść mięso, lubi jeździć samochodem, no czy lubi palić papierosy, będzie się tego malutkiego wycinka czepiał, no bo to potwierdza właśnie to, co wspomniałeś, potwierdza nasze przekonania.
No ten efekt potwierdzenia to jest coś, co jest strasznie właśnie w przypadku klimatu ważne. No właśnie spadł śnieg, prawda? To jest ten przykład. No, potwierdza.
I w przypadku tym, o którym przed chwilą powiedziałeś, mamy taką sytuację, że poszczególne branże przemysłu zdawały sobie od dawna sprawę z jakichś faktów i celowo mnożyły wątpliwości, czy też właśnie zastrzeżenia do metod naukowych po to, żeby móc kontynuować swój zarobek. Czyli wracamy do tego, o czym Szymon mówił, czyli chodzi o pieniądze. I w dezinformacji klimatycznej w dużej mierze wciąż zbieramy pokłosie tego, co przez 40, ponad 40 lat głosiły w sposób niejawny firmy paliwowe, które te dezinformacje szerzyły.
Ale to jest w ogóle strasznie ciekawe, bo to jest ta historia Exxona, który najpierw naukowcy pracujący w jego laboratoriach, nawet oni brali udział w pisaniu pierwszej części raportu międzyrządowego panelu do spraw zmian klimatu. No i potem, że tak powiem, zarządzający doszli do wniosku, że ich to mocno uderzy po kieszeni. I w tym momencie, że tak powiem, polityka firmy zmieniła się, współpraca została wycofana. Natomiast oczywiście to nic nie przeszkadza koncernom naftowym korzystać z wiedzy klimatycznej, szczególnie paleoklimatycznej, w poszukiwaniu nowych złóż ropy naftowej, prawda?
A jakie skutki dla postaw społecznych i w ogóle dla społeczeństwa, dla jego samopoczucia ma to mnożenie wątpliwości, które jest dokonywane poprzez dezinformowanie?
No, skutki widzimy dokładnie na tym, co się działo z tytoniem, bo jakby to jest ta trajektoria, że dosłownie oni się uczyli od marketerów firm tytoniowych, żeby powielać identyczne kampanie, identyczne raporty publikować. Widzimy po prostu przedłużone przekonanie konsensusu społecznego. W przypadku tytoniu ono już chyba nastąpiło, to znaczy trudno znaleźć osobę na świecie, która twierdzi, że palenie jest zdrowe, tego nikt publicznie nie mówi. Udało się też po wielu latach w większości krajów przekonać, że być może na przykład palenie przy dzieciach nie jest najlepszym pomysłem, że być może palenie w miejscach publicznych to też nie do końca jest okej, ale w przypadku akurat zarówno konsumpcji paliw kopalnych, jak i w przypadku w ogóle przyczyniania się do zmiany klimatu jeszcze tam nie jesteśmy. A zobaczcie jedną ciekawą rzecz, że jakbyśmy wyobraźmy sobie świat, w którym mamy wyłącznie auta elektryczne i pojawia się inżynier, który mówi, słuchajcie, mam taki pomysł, zróbmy, mamy dostęp, mamy ropę, możemy z tego zrobić po długim, kosztownym procesie, możemy wytworzyć paliwo i będziemy stworzyć takie urządzenie, które też będzie samochodem, ale będzie dokonywało kontrolowanych reakcji wybuchów w tym urządzeniu. No dobra, okej, no to czy to będzie jakby mniej awaryjne urządzenie? Nie, będzie dużo bardziej awaryjne. Będzie miało tam 100 parędziesiąt części ruchomych w przeciwieństwie do tam kilkunastu w przypadku samochodu elektrycznego. No dobra, okej, ale co będzie, no nie wiem, jeździło szybciej? Nie, nie będzie jeździło, jeździło wolniej, będzie miało gorsze przyspieszenie. No dobrze, no to, no ale co, może będzie się wygodniej, nie wiem, to tankować w domu? Nie, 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 nie możesz tankować w domu. Będziesz musiał pojechać na specjalne miejsce, wlejesz tam tą wysoko łatwopalną, groźną substancję. Bo oczywiście musisz na to bardzo uważać, bo jeśli cokolwiek się stanie, to zginiesz w płomieniach. Czy taką osobę byśmy potraktowali serio? No raczej to jest wątpliwe. Ta korzyść, nawiasem mówiąc, no rzeczywiście istnieje korzyść w szybkości ładowania, tak?
Tak.
Obecnie i to jest zauważalna. Natomiast powiedzenie sobie, że raz na paręset kilometrów nie mogę sobie zrobić pół godziny przerwy, no, wydawałoby się jakimś słabym argumentem, żeby tego rodzaju koncept wprowadzić. A jednocześnie mamy tak bardzo zinternalizowane, że auta spalinowe są normą, że nie myślimy w ogóle w takich kategoriach. I zobaczcie, tutaj fajna paralela się pojawia. W XIX wieku W Stanach Zjednoczonych nie było publicznych straży pożarnych. Co to znaczy? No, były wolny rynek, tak? W związku z czym były prywatne spółki, które gasiły pożary. Można było sobie oczywiście wykupić prenumeratę od tego rodzaju firmy. One konkurowały ze sobą, w związku z czym jak się palił dom, no to przyjeżdżała straż pożarna i patrzyła, czy jest tam logo odpowiedniej firmy. Jeśli było, no to gasili, jak nie, to czekali, czy właściciel wyjdzie z walizką pieniędzy, zapłaci od ręki i wtedy gaszenie mogło nastąpić. Teraz to się wydaje nam nie do pomyślenia, ale jednocześnie w wielu przemysłach to, co jest nie do pomyślenia, to jest rzeczywistością.
No właśnie system ochrony zdrowia w Stanach Zjednoczonych, prawda? No to dokładnie w ten sposób działa do tej pory. No i mają najwyższe koszty ochrony zdrowia na świecie de facto.
Z krajów rozwiniętych też najwyższą śmiertelność.
Z krajów rozwiniętych. Dokładnie, więc...
Zwróćcie uwagę też z innej strony, jak spojrzymy na dezinformację, jak ona bardzo dzieli ludzi, jak bardzo ludzie zaczynają sobie, ale łączy właśnie, czy łączy małe grupy?
Ale też łączy.
Jak to wygląda, Darku, z punktu widzenia badaczy?
Nie tylko małe. Dezinformacja fenomenalnie powoduje poczucie przynależności. Im bardziej wchodzimy w sferę poglądów, które są niezgodne z normą, tym bardziej wytwarzamy sobie także poczucie zarówno elitarności, przynależności do grupy wsparcia, która nam zawsze nas pocieszy, pomoże. To są niezwykle ważne mechanizmy psychologiczne. To, że osoba, która na co dzień może nie jest tym najostrzejszym ołówkiem w pudełku, ale ma poczucie, że tutaj ma swoją grupę odniesienia, w której zawsze można się wyżalić, zawsze można też podzielić się jakimś fenomenalnym nowym odkryciem z TikToka i wszyscy chętnie to skomentują, to powoduje, że ci ludzie mają bardzo dużą rentę psychologiczną za przynależność do tego rodzaju grup. I sam badam z zespołem chociażby ludzi, którzy wierzą w to, że Ziemia jest płaska. To jest już ekstremalny przykład, tak? I wydawałoby się, że to jest mała populacja, a jednak jak się wgryźć w tę dyskusję, to oni mają bardzo zinternalizowane to, że jest wielki system, spisek, jak się okazuje według tych wyznawców, za kołem biegunowym są nieprzebrane obszary ziemi i tu chodzi o kontrolę nad dostępem do ziemi. Czyli mówiąc krótko, no to znowuż bardzo taka przedkapitalistyczna forma, przekonanie, że to ziemia jest źródłem kapitału.
A no właśnie dochodzimy do dwóch rzeczy. Po pierwsze właśnie tej satysfakcji osobistej. Ja to często doznaję tego, tak? Profesor nawet nie pomyślał, że to cykliczne, prawda? To <laughs> standardowe zagranie. No, to mogę sobie profesora, że tak powiem, zdołować. To podnosi tak bardzo, bardzo, że tak powiem, poczucie. A druga sprawa to jest kwestia spisku. No, nam bliska jest teoria chemtrails, prawda? Oni Tam są oni. Oni coś tam robią i spiskują i chcą nas wytruć, depopulacja. Za oni można postawić no, jaszczury, tajny rząd światowy. Już nie będę tutaj rzucał innymi nazwami, żeby <laughs> nie wejść na rzorski grunt.
No na pewno to tajna grupa spiskująca przeciwko ludzkości, tak?
Tak, przeciwko ludzkości.
Zwykłym szarym ludziom, bo to są ludzie wpływowi, którzy spiskują.
Tak. Tak, no więc jeszcze jak możesz takiemu, co na pewno spiskuje, przywalić, to już jest w ogóle super, nie?
Ja tylko powiem, że widziałam badania, które mówią o tym, że w dłuższej perspektywie to uczestnictwo w spisku nie daje satysfakcji moralnej, nie, w dalszej perspektywie nie poprawia poczucia własnej wartości, tylko wręcz przeciwnie, umniejsza je i to w rezultacie ludziom na zdrowie nie wychodzi, natomiast zdrowie psychiczne, natomiast w krótkiej perspektywie jest tak, że to układ nagrody się bardzo mocno uruchamia i mamy poczucie przynależności, ale właśnie z tym dzieleniem się świata to też jest tak, że tworzą się obozy, które się wzajemnie zwalczają, prawda? Jeśli chodzi o tematykę dezinformacji klimatycznej, jest takie uczucie, że w mediach społecznościowych, w sieciach społecznościowych trwa walka, prawda?
Zgoda, jakby to, co powiedziałaś, no to oczywiście krótka renta wynika z tego, że to jest po prostu intelektualny fast food i rzeczywiście on daje szybkie poczucie sytości i satysfakcji, ale w drugim okresie nie jest specjalnie prawidłową dietą. Natomiast to pogłębienie tak zwanych to chociażby echo chambers, czyli komór informacyjnych, czy fenomen tak zwany filter bubbles, czyli baniek informacyjnych, on jest bardzo nasilony przez sam model działania sieci społecznościowych, model biznesowy, który jest nakierowany na utrzymanie atencji. Już pomijam to, że wszystkie bez wyjątku sieci społecznościowe zarabiają miliardy na płatnej dezinformacji. Tak? To mamy potwierdzone. Dotyczy to zarówno Google'a, jak i Meta i wszystkich innych graczy. Oni po prostu biorą pieniądze od dezinformatorów. Ale to, że biorą, powiedzmy, dałoby się pewnie jakoś ograniczyć. Niestety ich sam model biznesowy już, niezależnie od tego, kto im płaci, polega na tym, że mają na celu utrzymanie naszej uwagi. A utrzymanie naszej uwagi, niestety, znowu, to w wyniku mechanizmów ewolucyjnych w informacji zachodzących, opiera się na tym, że najbardziej memetyczne są rzeczy, które są niezgodne z naszym stanem wiedzy. Krótkie, no dosłownie wiralne, tak? No to użycie metafory epidemiologicznej nawet WHO stosuje, mówimy o infodemii. Niestety krótkie, wiralne przekazy, troszkę kwestionujące nasz stan wiedzy, rozchodzą się zwyczajnie lepiej, wywołują więcej reakcji. Też jakby samo powiedzenie nudnego faktu naukowego reakcji żadnej nie wywołuje. I to jest prawdopodobnie jeden z paradoksów dobrobytu, który mamy.
No i drugi jeszcze może taki element to jest taki, że w sieci jesteśmy anonimowi i w związku z tym czujemy się zupełnie swobodnie, nieograniczeni żadnymi rzeczywistymi związkami społecznymi. Potrafimy powiedzieć rzeczy, których nie powiedzielibyśmy wprost, twarzą w twarz. To jest ten...
Nawet jak nie jesteśmy anonimowi, to czujemy się bezkarnie. Czyli ktoś może pod swoim imieniem, nazwiskiem pleść kompletny nonsens, a wręcz wygłaszać karalne rzeczy, bo ma poczucie bezkarności.
Tak. Tak.
Czyli mamy sytuację taką, że szerzą się rzeczy niezgodne z nauką, ludzie skaczą sobie do oczu, skracają dysonans poznawczy i jakie ma to skutki szersze dla społeczeństwa? Co byście powiedzieli o zagrożeniach dla demokracji, o których słychać z różnych stron, że właśnie ta dezinformacja bardzo poważnie uderza w nasze fundamenty, które sobie tu wybudowaliśmy?
No znowu tutaj są przykłady dotyczące polityki klimatycznej i takiej właśnie też informacji, dezinformacji, na przykład a Chińczycy to nic, a Amerykanie to nic. Więc my po prostu patrząc na te bardzo krótkie informacje i częściowo nieprawdziwe, budujemy fałszywy obraz świata i, że tak powiem, sobie psujemy przyszłość. Tak jak nie szczepiąc się, tak samo nie działając, nie przeciwdziałając globalnemu ociepleniu, my niszczymy sobie przyszłość, ale nagroda jest teraz, a nie w przyszłości.
No plus jest oczywiście tragedia Tragedy of the Commons cały czas, więc to, że możemy my teraz użyć czegoś, no, co spowoduje w przyszłości, że wszyscy na świecie będą mieli gorzej, no nie zmienia tego, że my tego używamy teraz. Jedna rzecz, która mnie zawsze trąca, jest taka, że powiedziałeś, że Amerykanie nic, Chińczycy nic. Bardzo często w dyskursie o klimacie się podnosi, że na przykład teraz największym emitentem są Indie, tak? No ale kurczę, na litość boską. Po pierwsze, to jest duży kraj, tak? Jakby powiedzmy sobie szczerze, tam miliard ludzi mieszka ponad. Ale więc trzeba należałoby to liczyć per capita, na głowę. Ale po drugie, jak możemy z kamienną twarzą, jako no, region, który już przez tę ewolucję, tę rewolucję przemysłową przeszedł de facto i skorzystał, trując wszystkich dookoła, skorzystał, wyciągnął wszystkie możliwe korzyści i teraz zaczyna opowiadać kocopały o tym, że wszyscy się powinniśmy ograniczać, bez gotowości do tego, żebyśmy to jednak my, skoro największe podnieśliśmy korzyści, żebyśmy ponieśli także największe koszty. Przecież to jest nieuczciwe zwyczajnie powiedzieć Hindusowi, który ma kupić sobie pierwszy samochód, nie rób tego, nie kupuj pierwszego samochodu, bo nam tutaj w Ameryce i w Europie będzie brakowało do włączenia klimatyzacji. No to tak nie działa. Ludzie mają normalne ambicje, takie same jak my, mają normalne potrzeby, takie same jak my. To, że myśmy już troszkę te potrzeby zaspokoili, poszliśmy do przodu, no powinno prawdopodobnie, jeśli byśmy poważnie mówili o zmianie klimatu, powinno powodować, że musielibyśmy także poważnie mówić o podatku nas tutaj, żeby im ułatwić transformację.
Także
No tak, ja może jeszcze dodam o tych modelach, bo to mój kolega w Stanach Zjednoczonych mówi, że najgorszą rzeczą, którą Ameryka zrobiła dla klimatu, to był serial Dynastia właśnie, który jednak promuje tą konsumpcję. Gdybyśmy pokazali temu Hindusowi, że mógłby sobie kupić inny samochód, czy my już zaspokajamy tą potrzebę w trochę inny sposób, no to wtedy może on mógłby ominąć te ogromne emisje, które myśmy po drodze dokonali, ale jeżeli my tego nie chcemy zrobić, no to przepraszam bardzo, jest tak, jak mówisz, no.
Czyli dezinformacja sprawia, że my patrzymy na innych zamiast na siebie. Nie traktujemy innych grup, które mają inne zdanie, w sposób równoważny do tego, co my sądzimy. No i to wprowadza chaos informacyjny, co rzutuje na wiele dziedzin życia.